Dokonaliśmy kilku wzmocnień, które widać od razu, że, że wnoszą jakość i, i myślę, że po prostu będziemy z nich zadowoleni. Poznajemy też yy, wraz ze sztabem cały, cały zespół, czyli zawodników, którzy też byli, bo tutaj nie ma co ukrywać, że nie o wszystkich wiedzieliśmy e, bardzo dużo, a, a, a każdy ma czystą kartę i może pokazać się z jak najlepszej strony. Więc myślę, że po pierwszym treningu w miarę, w miarę pozytywnie. Będziemy na pewno szukać jeszcze dalej wzmocnień, będziemy szukać tych zawodników, którzy zostaną z nami i będą do pracy, tacy, którzy, którzy dzięki naszej pracy już będą mogli mocno podnieść swoje umiejętności. Jeżeli chodzi o plan na przygotowania, to mamy pięć tygodni, pełne pięć tygodni do pierwszego meczu. E, mamy poplanowane igry kontrolne, mamy poplanowane badania, e, które w tym pierwszym tygodniu teraz zrobimy i na podstawie tego będziemy, będziemy działać, żeby ten zespół jak najszybciej rozwijać. No może zacznę od, od linii obrony, czyli tutaj wzmocnił nas Dominik Ptaszyński, z, który w, w zeszłym sezonie funkcjonował w Świdniczance Świdnik. No na pewno solidne wzmocnienie, to, to jakby od początku widać, czyli zawodnik ograny na poziomie e, trzeciej, czwartej ligi, e, dobre warunki fizyczne, lewa noga, taki, taki typ e, pod kątem mentalnym też, też pozytywny, więc myślę, że tutaj będzie, będzie dużo plusów. Mm, chłopaki, z których ja znam z, z poprzedniej pracy, czyli ze Świtu Nowy Dwór, Bartek Michalik, też jeżeli chodzi o linię obrony i, i, i kolejne takie mocne wzmocnienie, bo to i, i charakter, i taka mm, mm, jakby postawa znowu swoja na boisku, plus, plus płuca żelazne, no i inteligencja boiskowa, to tutaj na pewno też duże wzmocnienie. Dodatkowo mm, Kirył Knysz, yy, czyli, czyli taka, taka pozycja w środku pola, osiem dziesięć, bardzo mobilny zawodnik, też myślę, że spora, spora jakość i, i będzie taką kluczową, wiodącą postacią. Plus y, Hubert Michalik, y, czyli skrzydłowy, może funkcjonować i w, i w linii ataku, więc, więc ofensywny zawodnik też na pewno pod kątem mm, czy liczb samych bramek, asyst, to na pewno będzie wzmocnienie naszej drużyny. Plus Ignacy Ognicha, czyli napastnik młody, który, który też dzisiaj zaczął pierwszy trening i, i jakby zawodnik, którego ja mniej znałem, ale, ale już w pierwszym treningu gdzieś tam pozytywy pierwsze zostały zaobserwowane, jego, jego takie poruszanie się, czy, czy, czy jakoś taka, taka gry, rozumienia gry, to, to, to tutaj jest jakby na plus. Ja nie jestem trenerem, który się przywiązuje do jednego konkretnego jakiegoś systemu ustawienia. Raczej patrzymy, gdzie mamy, gdzie mamy jakość, gdzie, gdzie możemy z niej skorzystać i, i będziemy starali się tak, tak ten zespół dobrać, żeby po prostu yy, tą jakość zawodników yy, jak najlepiej sprzedać i żeby to było efektywne. Na pewno Moja praca polega na tym, żeby, żeby ten mecz kontrolować jak najbardziej, żeby być świadomym, żeby zespół był świadomy tego, co w danych momentach ma robić, czy to z piłką, czy bez piłki. Na pewno będziemy chcieli grać dosyć odważnie, ofensywnie, bo, bo tego jakby wymaga się od zespołów, które chcą coś, coś w lidze osiągnąć, a nie ma co ukrywać, że na pewno jesteśmy takim ambitnym zespołem i będziemy szukać gry ofensywnej. E, mamy bardzo dobre boisko, które nam, nam będzie w tym pomagało i, i, i myślę, że będziemy z tego, z tego korzystać. Kadra szkoleniowa, sztab szkoleniowy to jest y, taki punkt wyjścia też w moim rozumieniu jakby pracy, ponieważ y, dobry, zaangażowany, jakościowy sztab szkoleniowy może podnieść y, jakość zawodników i później możemy z tego korzystać jako zespół, bo, bo, bo mamy ludzi, którzy są w stanie poświęcić czas zawodnikom. Jeżeli poświęcimy im czas, no to, to nie znam takich ludzi, którzy, którzy jeżeli widzą efekty pracy, to nie chcą z tego skorzystać. To, to myślę, że to, to musi tak funkcjonować. Musimy iść w stronę profesjonalizmu e, i tego się trzymać, żeby zespół po prostu się rozwijał, bo, bo myślę, że musimy dążyć do tego, żeby być jak najbardziej klubem trzecioligowym, czy, czy, czy tak jak wcześniej tutaj w Legionowie była druga liga i, i, i takich zachowań szukać jak najwięcej, e, bo to może nas przybliżyć do tego, żebyśmy po prostu osiągali dobre wyniki. Jeżeli chodzi o sam sztab i, i osoby, które dołączyły, no to są to trenerzy asystenci, czyli Piotrek Olbryś i, i Marcel Pruszkowski. Do tego mm, Darek Zjawiński, który będzie łączył taką rolę mm, trochę, trochę już w kierunku jakby zarządzania y, kadrą, trochę, trochę w kierunku właśnie asystenta, a na pewno jego jakość też y, y, piłkarska pomoże czy w treningu, czy, czy jak będzie potrzeba, to i w, w spotkaniach ligowych. Trener bramkarzy y, Jerzy Zych dołączył też również do nas, no i y, nasz fizjo y, Bartek Kuba plus, y, plus kierownik Arek Wysocki, którzy zostają. Myślę, że to będzie na tyle liczny, ale no to nie chodzi też o samą liczbę, a o to, że, że w miarę jakościowy na tyle zespół, żeby pomagać chłopakom i, i, i po prostu żebyśmy wszyscy razem szli do przodu. Zawodnicy z drugiej drużyny to są zawodnicy, którzy mogą być naszymi takimi, bym powiedział, e, no może żeby to źle nie zabrzmiało, nie, tanimi transferami, nie? To są zawodnicy, to jest narybek, który, który my poświęcając im trochę czasu możemy, możemy wykorzystać później i, i chciałoby się, żeby jak najwięcej wychowanków, młodych zawodników stąd y, funkcjonowało w pierwszym zespole. Oczywiście nie może to być tak, że, że, że to nie będzie odpowiedni poziom i kogoś będziemy na siłę tutaj, tutaj wpuszczać, ale na pewno będziemy się przyglądać, po to też tak liczna ekipa w sztabie, żeby można było podzielić te obowiązki, żeby można było się nimi zajmować, żeby można było więcej zawodników wziąć na trening i po prostu poświęcić im czas. No to To jest naturalny, jakby naturalna sprawa w tym procesie treningowym i, i, i na pewno tego będziemy szukać. Obserwujemy zespoły, które, które są w czwartej lidze, jakie ruchy transferowe szczególnie robią, no bo wiadomo, tych spotkań jeszcze nie było e, kontrolnych zbyt wiele. Patrzymy, obserwujemy, obserwowaliśmy do tej pory też, e, ja nie ukrywam, śledziłem i, i czwartą ligę, i trzecią ligę, drugą ligę, jestem na bieżąco. E, Oczywiście dzisiaj pracując w czwartej lidze na pewno będę jeszcze bardziej śledził rywali e, i określając nasze szanse, no tu trzeba, trzeba jakby ciężko pracować, rozwijać się z dnia na dzień i zobaczyć, co tak naprawdę nam pierwsze pół roku powie, bo, bo to, że jesteśmy ambitni, że chcemy, że chcemy wygrywać każdy mecz, to jest jasne. Myślę, że na pewno będziemy mieli tyle jakości w zespole, żeby, żeby te mecze wygrywać. No ale tak jak pokazuje przykład chociażby tego sezonu, czyli awans drużyny z Troszyna czy z Ząbek, no to jednak jest przykład zespołów, które były budowane przez trochę dłuższy czas. I tak jak powtarzam to czy zawodnikom, czy tutaj ludziom w klubie, przy dobrych wiatrach, dobrej pracy to może być zespół, który od razu gdzieś zacznie funkcjonować i zdobywać punkty. No ale trzeba wziąć pod, pod uwagę to, co nam pokazywała liga dotychczas, czyli te awanse tych zespołów, które były budowane trochę dłużej i po prostu konsekwentnie. My musimy być na tyle konsekwentni, żeby wiedzieć, że dzisiaj w tym okienku transferowym będziemy mieli zespół, a w styczniu już musimy myśleć powolutku o tym, jak, jakich opcji szukać i analizować na bieżąco to, kogo będziemy potrzebować, żeby się w styczniu ewentualnie wzmocnić i żeby w następnej rundzie być jeszcze mocniejszym zespołem. Co, gdzie nas ta praca zaprowadzi, no to już sezon nam odpowie, ale, ale tak jak mówię, na starcie na pewno jesteśmy ambitni. Myślę, że te ruchy, które robimy w okienku tym transferowym, też pokazują, że jesteśmy e, ambitnym klubem i chcemy, chcemy wrócić tam, gdzie, gdzie miejsce Legionovii. Mam nadzieję po prostu, że ta praca mm, przyniesie efekty.